Cześć, z tej strony Miły, witajcie na moim kanale. Dzisiaj mam przekąskę dla bobasów na upały. Są to lody truskawkowe. Jeżeli jesteście ciekawi, jakie zrobiłem, to zapraszam. Sezon na truskawki jest, pogoda dopisuje, bo jest ciepło, więc warto teraz to wykorzystać i zrobić też swoim coś najmłodszym pociechom. Myślę, że tą przekąskę, którą są lody z truskawkami, a w zasadzie to lody truskawkowe, mogą jeść już roczniaki. Jeżeli dosładzacie już swoim pociechom potrawy, to możecie tu użyć cukru, ja zatem nie używam w ogóle. E, więc tak, do blendera, do pojemnika blendera dodajemy sto dwadzieścia gram truskawek. Do tych truskawek dodajemy sto gram jogurtu. Tutaj ja mam typ grecki i taki polecam. Konsystencja lodów wtedy będzie bardzo fajna. Ok, no i tak jak wspomniałem, jeżeli dosładzacie swoim pociechom już jedzenie, to możecie używać tutaj słodziwa, którego używacie na co dzień. Ja najbardziej proponuję, jeżeli już macie czymś dosłodzić, to tutaj miodem. Zamykamy pojemnik blendera. Blendujemy do uzyskania maksymalnej takiej jednolitej masy, żeby wszystko się dobrze rozdrobniło. No i co, w sumie jesteśmy po robocie. Tak naprawdę teraz foremkę, jeżeli macie jakąś do lodów, to bardzo fajnie. Teraz się właśnie Wam przyda. Wlewamy naszą masę. Przykrywamy. Wstawiamy do zamrażarki na sześć godzin, najlepiej w sumie na noc. Czekamy i możemy podawać naszym pociechom. Oczywiście podczas zamrażania macie czas, żeby zasubskrybować mój kanał, no i zostawić też łapkę w górze. Dajcie znać w komentarzach, czy robicie już takie lody i czy robiliście może w inny sposób te lody. Ja Wam zaraz pokażę, jak wyglądają moje lody, bo zrobiłem sobie wczoraj, tylko te wrzucę do zamrażarki. Ok, lody schowane, drugie wyciągnąłem z zamrażarki, już Wam pokazuję, jak wyglądają. Zobaczcie, jak się super prezentują. Myślę, że wasze pociechy, waszym pociechom będą smakowały. Super aśne lody, zdrowiutkie. Moje akurat bez cukru. Polecam, żebyście zrobili sobie pierwszą taką porcję lodów bez cukru. Zobaczycie, jak wasze pociechy na to zareagują. Jeżeli będziecie mieli naprawdę słodkie truskawki, to cukier jest zbędny. No i co? I nas dni upalne są w sam raz. Jeżeli przepis Wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał. A i jeszcze jedno. Te lody to nie tylko dobra przekąska, ale też dobra pomoc przy ząbkujących bobasach, ponieważ no, lód łagodzi ból dziąsełek. A że nasze pociechy nie zawsze chcą jeść e, gryząc przy ząbkowaniu, to takie lody na pewno im zasmakują. No a przy okazji troszkę podjedzą i złagodzą ból, więc polecam je szczególnie ząbkującym bobasom.